Rozwiązanie zastosowane w tym samochodzie to hydrauliczny wysprzęglik połączony od razu z łożyskiem. Kiedy naciskamy pedał sprzęgła, łożysko rozłącza nam sprzęgło i to jest bardzo ciekawe. Normalnie kiedyś byłby to wysprzęglik zewnętrzny, który napiera na łapę, pchając łożysko w stronę sprzęgła. A tak to jest jako jeden zintegrowany element. Dobrze jest się przymierzyć do siebie, czy wszystko <laughs> jest takie samo. Średnice, rozłożeniu uchwytów. Pasuje idealnie. Początek drogi składania przede mną. Wszystko sobie ładnie wyczyszczę i zacznę składać. Koło dwumasowe, tarcza, docisk, upchnę tą skrzynię biegów, a potem wszystkie te detale muszę także poprzykręcać. Wygląda, że wszystko się zgadza, ale jak człowiek tak już wszystko porozbierał, to teraz krótka inspekcja podstawowej rzeczy, która <laughs> może wkurzyć później. Uszczelniacz wału korbowego jest zapocony mocno. Jeżeli tyle już rozebrałem, to nie wymienić go byłoby po prostu zdradą mechanika. Bo później to zostawi człowiek, to zacznie ciec i mija powiedzmy miesiąc, 2 miesiące i trzeba wszystko zwalać raz jeszcze. Kosztuje bardzo mało, <laughs> zwłaszcza jeżeli przyłożę do tego, ile pracy trzeba wykonać, żeby się do niego dobrać. Tutaj sobie pójdzie nowy uszczelniacz. Mam piękne prowadzenie od razu, żeby go skutecznie założyć. Uszczelniacz kosztował tylko <laughs> 25 zł, więc tym bardziej opłacało się to wymienić. Skoro wymieniłem już uszczelniacz, to teraz w kolejności. Koło dwumasowe, potem docisk z tarczą i sprzęgło będzie kompletne. Kurwa, mać. To jest niefart. Spadło mi stare, spadło mi nowe, po prostu chcą mnie te koła zamachowe zabić. Próba złapania w locie koła zamachowego, wartego prawie 3000 zł, musiała się skończyć obrażeniami.